Wyjęte z samochodów elektrycznych.
Dostały drugie życie.
Tak.
Okej, dobra, super, podoba mi się, bardzo mi się podoba, bo Pana projekt już w ogóle jak gdyby łamie wszelkiego rodzaju schematy. Dlaczego? No bo ma, jesteśmy naprawdę w miejscu, gdzie można było drugie życie gdzieś tam dać tym, tym, tym.
Tak. Te akumulatory mogą to, to służyć dziesięć lat najmniej.
Okej.
Spokojnie. Yy, Są to akumulatory, troszkę komplikuję, bo są to właśnie akumulatory z Volkswagena, Mercedesa. Lepiej jakby były z jednej firmy, ale koledzy tutaj się na tym tam znają, umieją to jakoś tam skonsolidować i to po prostu działa, nie?
Aha.
Także tutaj no, standardowy, standardowy magazyn, baterie wyjęte z samochodów rozbitych, uszkodzonych, a baterie są sto procent sprawne.
Czyli wcześniej były sprawdzone, tak?
Tak, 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 tak.
Okej, ale jaką miały sprawność, jak, pan, jak były sprawdzane?
Nawet i sto procent.
Naprawdę?